Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do kolejnego odcinka naszej serii Amoris Laetitia w naszym życiu. Fragment adhortacji apostolskiej papieża Franciszka, fragment o hymnie o miłości. Miłość cierpliwa jest. Znaczenie tego określenia możemy pojąć z greckiego tłumaczenia Starego Testamentu, gdzie mowa o tym, że Bóg jest nieskory do gniewu. Ma to miejsce, gdy osoba nie daje się ponieść impulsom i unika napaści. Jest to cecha Boga Przymierza, który wzywa do naśladowania Go także w życiu rodzinnym. Problem rodzi się wówczas, gdy żądamy, aby relacje były idylliczne, pogodne, sielankowe, czy też aby ludzie byli doskonali, albo gdy stawiamy siebie w centrum i oczekujemy wyłącznie, aby działo się tak, jak chcemy. Wtedy wszystko nas niecierpliwi, wszystko prowadzi nas do reakcji agresywnych. Jeśli nie dbamy o cierpliwość, to zawsze będziemy mieli wymówki, aby reagować gniewem i w końcu staniemy się ludźmi, którzy nie potrafią żyć z innymi, typami aspołecznymi, niezdolnymi do opanowania impulsów, a rodzina stanie się polem bitwy. Dlatego Słowo Boże zachęca nas. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Ta cierpliwość umacnia się, gdy uznaję, że także druga osoba ma prawo do życia na tej ziemi wraz ze mną, taka jaka jest. Bez względu na to, czy jest dla mnie przeszkodą, czy zmienia moje plany, czy denerwuje mnie jej sposób bycia lub jej idee, czy jeśli nie jest całkiem taka, jak się spodziewałem. Miłość zawsze ma poczucie głębokiego współczucia, które prowadzi do zaakceptowania drugiej osoby jako części tego świata, nawet gdy działa w inny sposób, niż bym sobie tego życzył. Posłuchajmy dzisiaj świadectwa małżeństwa z Górecka Kościelnego. Jeżeli Bóg na pierwszym miejscu, wtedy wszystko na właściwym miejscu. Święty Augustyn. W naszym małżeństwie Bóg był zawsze blisko nas. On zawsze kroczył przy nas, gdy patrzę teraz z perspektywy czasu trzydziestu trzech lat. Bóg nas doświadczał radościami i smutkami oraz chorobami. Nic nie było nam obce. Dzięki wierze potrafiliśmy jakoś to wszystko pokonać, choć nieraz niewyjaśnione sprawy ukrywaliśmy w szafie zamiast powierzyć Bogu. Od trzech lat jesteśmy we wspólnocie przyjaciół oblubieńca i tutaj wspólnie na nowo odkrywamy naszą wiarę, nasze powołanie do małżeństwa na dobre i złe oraz że nasza wiara była płytka.
Dziś Boga stawiamy na pierwszym miejscu i całkowitą ufność pokładamy w Nim. Dziś razem czytamy, rozważamy i dyskutujemy nad Słowem Bożym. Rozmawiamy więcej ze sobą. Są chwile sprzeczne, bo są, ale staramy się sobie nawzajem przebaczać i są to krótkie chwile rozterki, bo chcemy żyć miłością Pana. Nie jesteśmy idealni, ale dzięki Panu poznajemy się na nowo, poznajemy swoje wady i zalety. Razem staramy się walczyć o Bożą miłość do nas, do dzieci, do wnuczki. Nasze małżeństwo dzięki Bogu odradza się każdego dnia, a stare zostawiamy za sobą. Jest to proces powolny i wymagający od nas całkowitego ufania Bogu. Dziękujemy bardzo za to świadectwo, a ja zapraszam wszystkich na kolejny odcinek naszej serii. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.